Wiemy, że to jest ammo do M-ki, więc mamy MK7 jako wersja robocza.
O, MK7, MK7, normalnie mówić, MK7. Mam MK7.
Ojej, kocham to.
Chyba że...
Chociaż, ale boksik!
Oj, oj, oj!
Oj, udało się.
Peace control na koniec, ale 10 HP! Nie, 13 HP zostało przy zabijaniu.
No, zaryzykował, zaryzykował szczerze.
Ależ zaryzykował, ale w jakim stylu? Szybki daszek, ścianka, ścianka i pyk do lobby, do lobby.
No, czyli high ground.
Zobaczymy.
Kogo tym razem dostaniemy do oglądania?
Też jestem ciekaw, przyjacielu mój drogi.
<laughs>
O co on chodzi?
No nic.
No nic, no.
Też mówisz, że ojejku, ale jak zwykle narzeka.
No, no ja nie wiem, tak.
Ja sobie popiszę z widzami. No i taki winek pod 10 kili.
No Toxinex. Gdyby ktoś mi powiedział, że Toxinex wygrałem gierkę, to nie zdziwiłbym się, nie zdziwiłbym się.
Xavier zabrał jeszcze killa im na koniec.
No zdecydowanie jedno z faworytów.
Oj, to formalność, formalność.
Xavier to była ta osoba, która ze złotą snajperką grała, pamiętacie go?
No to Xavier.
Pamiętam, pamiętam.
Udało mu się troszkę przeżyć.
Poproszę GG dla Nexa i dla Toxa. Wygrali lobby, które my oglądaliśmy.
Ładna gierka, ładna gierka. Ale mniej fragów niż top 1 po pierwszej gierce. Bo wtedy pan Tułech miał 12, a teraz chyba tak.
12 kili miał. Oni nie mieli nawet dziesiątki.
No ale i tak mega dobra gra.
Ale tak czy nie tak GG. Róbmy zabawę. Widzowie, co mamy zjeść?
Nie no, ja bym chciał coś zjeść, głodny, głodny jestem.
No nie! Jesteśmy w internecie.
Może...
Kurde, ja pamiętam, jak kiedyś były jajka i wychodziłem na podwórko i biegałem w kółko parę kilometrów, żeby jajko.
<laughs> Ale wiesz co, to nie, to ja ci powiem lepsze rzeczy. Jak musiałem dobić metry, wrzucałem telefon do skarpety długiej i kręciłem tą skarpetą w pokoju.
No. Nie gad, to tak działało? To takiej taktyki to nie było. No ale się cieplutko na serduszku zrobiło.
Wiesz...
Status.
Dobrze. Oj, chyba jest zejście.
Tak i już chodzą, ale uwaga, niefartownie w tym samym czasie zostali zabudowani.
Oj! Czy Kubik umiera?
Czy Kubik wykończy
Zabił Piotra.
Wygrają.
No i wygrywają.
tą gierkę? No tak, tutaj.
Z 11 killami.
11 fragów win. 11 fragów.
Ostatnie Victory Royale dzisiaj.
No, spodziewaliśmy się tego, spodziewaliśmy się tego.
Dzisiaj, tak jest. No. Tak, ja już się unosiłem, a tu czysta formalność, czysta formalność, Kubik. Tak, oj, chyba
Więcej HP, Raxy umiera.
Oj!
Kubik spod... O, już Giera odwinął!
Gieras odcięty 1 na 1!
Come on, John.
I Snulus!
No i Snuzlu skończy, ale z 4 killami tylko.
Ależ... Tak, ale ta pompa była na wagę złota, bo to było zwycięstwo. Kubik już prawie się odkuł z Gierasem, a tu proszę.
Ej, właśnie sobie...
Znów wygra, czy może zostali zgryfowani?
Oj.
Oj, szybki all-in.
Tu na noknięty i Mixon!
Oj, Mixon też padł, a Rossi z Relvisem pokazują, że ten high ground nie daje stuprocentowego win ratio.
Mixon pada!
To są bardzo ważne pompy.
One way.
Teraz mamy strzelnicę, Blacha i
To się nic nie stanie.
No i GG, GG.
Oj.
Ale tylko...
Blacha Gizio, zwycięzcami Greenware 3.
Chciałem powiedzieć, że tylko 4 killa, ale 6 fragów win. No
Łącznie
No.
zmieni to trochę tabelę pewnie.
6 zabójstw na koncie tej drużyny. No i stówka przygarnięta przez tą ekipę.
Tak jest.
O jego...
Widzimy, że teraz... Oj, ale on nie z tymi splashami
Nie, ale rzucony!
Nie chcesz padać?
nie może spaść.
Nie, ona spokojnie. Wykaczuje to z fleszami.
A oni chcą połapać po prostu tak.
No i GG, no i GG, czyli Kicuś!
I to jest... To są 4 kile win!
I to...
Ja chcę zobaczyć tabelę.
No i nie spodziewałem się totalnie.
Czy to jest on?
Jeśli to jest ten Kicuś, który w poprzedniej gierce był top 3, to wydaje mi się, że mamy nową drużynę na miejscu pierwszym.
Oj, oj, oj. Oj, Arsik w tarapatach, to mięsko nie da mu za dużo. Oj, wyłapany.
Oj, i notarsik!
Wielcio.
Pytanie, czy to
Oj, czy to
GG w top 4!
starczy? Top 4!
wystarczy? Oj, oj, oj.
No nie wiemy, nie wiemy.
Nie wiemy, bo to naprawdę było bardzo blisko.
Bo tak naprawdę zobaczmy, że po pierwsze, po tych czterech grach przewagę miał Tuna i Mixon.
I tą przewagę teraz oni
Nie ma co gadać.
Nie ma co gadać.
zniwelowali placementem.
Zobaczymy. Ja chcę mieć niespodziankę.
Zobaczymy, bo to jest bardzo ciekawe, czy na tej mecie udało im się prześcignąć.
Gerdzio pada. I
No i
No i mamy, Kelly jest zwycięzcą.
Wojś z Kelim sięgają po ostatni Victory Royale w tym turnieju i w tym roku.
GG.
w tym roku zdobyli stóweczkę, ale uwaga, kto zdobędzie tą piękną statueczkę teraz obok nas i
No nie wiemy, nie wiemy.
Ja bym poczekał.
2000 złotych. 2000 złotych. Zaraz zobaczymy tabelę, ale będzie blisko.
Ma.
To jest Kicuś!
Uwaga! Tak!
No ale miał
Mamy
Jest to
pokazać top 1!
Kicusia, top 1!
jeden, zobaczmy, tak jest! To jest Arsik i Kicuś.
Arzik i Kicuś!
No nie spodziewałem się, nie
7 punktów.
Oj, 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 panowie!
spodziewałem się. Statuetka 2000 zł lądują do Kicusia i Arsiksa. Gratulujemy jeszcze raz, wielkie brawa.
Gratulujemy,
GG na czacie,
Widzowie, podobał się turniej?
GG na czacie, GG, zdecydowanie.
poproszę.
Ja sobie popiszę z widzami.